Rozdział 11. Czy może ktoś być jednocześnie żyjący i umarły? Jeśli to jest niedorzeczne, żebyśmy człowieka, zanim do śmierci dojdzie, mieli nazywać, że już jest po śmierci, bo do czegóż się zbliża, pędząc czas życia swego, skoro już jest w śmierci? Przede wszystkim dlatego, że dziwaczna to rzecz nazywać kogoś i żyjącym, i umierającym, bo nie może nikt być razem i czującym, i śpiącym, więc zapytujemy, kiedyż będzie człowiek umierającym? Bo zanim śmierć nadejdzie, nie jest umierający, lecz żyjący. Gdy zaś śmierć już przyjdzie, nie będzie wtedy umierający, lecz umarły. Umierający człowiek jest ten, co jest jeszcze przed śmiercią, umarły po śmierci, więc kiedyż jest w śmierci? Bo wtedy jest właśnie umierający, jako że trzecim wyrażeniom przed śmiercią, w śmierci i po śmierci odpowiadają trzy wyrazy: żyjący, umierający, umarły. Kiedy jest więc człowiek umierający, czyli w śmierci, to znaczy, gdy nie jest ani żyjący, czyli przed śmiercią, ani umarły, czyli po śmierci, lecz umierający, to znaczy w śmierci. Trudno to określić, bo dopóki jest jeszcze dusza w ciele, a zwłaszcza jeszcze i czucie, niewątpliwie żyje jeszcze człowiek złożony z duszy i ciała, a więc jest jeszcze przed śmiercią, nie w śmierci. Kiedy znów dusza odejdzie i zabierze wszystkie czucie, wszelkie czucie ciała jest już wtedy po śmierci i taki człowiek nazywa się już umarły. Pomiędzy tym jednym i drugim czasem zginął gdzieś pośredni, w którym człowiek jest umierający, jest w śmierci, bo dokąd jeszcze żyje, jest przed śmiercią, jeśli żyć przestał, jest już po śmierci. Nie można więc wyobrazić sobie, kiedy jest umierający, czyli w śmierci. W podobny sposób trudno znaleźć w biegu czasów czasu teraźniejszego, bo nie ma najmniejszej chwili takiej, która by była przejściem od czasu przyszłego do przeszłego. Zdawać by się więc mogło, że nie ma wcale śmierci ciała, bo jeśli jest, to kiedyż jest, skoro w nikim ona być i nikt w niej być nie może, dopóki się żyje, jeszcze jej nie ma, bo życie jest przed śmiercią, nie w śmierci, a jeśli już się żyć przestało, już śmierci nie ma, bo już wtedy jest po śmierci, nie w śmierci. Ale znowu, jeśli żadnej śmierci nie ma przed czymś lub po czymś, to cóż to znaczy, gdy mówimy przed śmiercią lub po śmierci? Czcze to słowa, skoro żadnej śmierci nie ma. Niestety, obyśmy do nieba przez życie dobre dostać się mogli, bo tam dopiero naprawdę śmierci żadnej nie ma. Tutaj zaś nie tylko jest ona, lecz tak jest bolesna i żadna mowa tego wyrazić nie może i niczym się od niej uwolnić nie można.
Mówmy więc wedle zwyczaju, inaczej bo i nie możemy. I powiadajmy przed śmiercią, mówiąc o czasie, zanim śmierć nastąpiła, tak i w piśmie jest: przed śmiercią nie chwal człowieka żadnego. Mówiąc zaś o czasie, gdy przyszła już śmierć, wyrażajmy się: po śmierci tego lub owego stało się to lub owo. Mówmy i o czasie teraźniejszym, jak umiemy, tak jak się na przykład mówi: umierając, ktoś tam pozostawił testament i tym lub owym to i to umierając zapisał, chociaż właściwie tylko zupełnie żyjący mógł to uczynić i uczynił to raczej przed śmiercią, nie w śmierci. Mówmy również, jak Pismo Święte mówi, które nie waha się o umarłych mówić, co już są po śmierci, że są w śmierci, albowiem w śmierci nie masz, kto by na ciebie pamiętał. Dopóki bowiem nie odżyją, słusznie się o nich mówi, że są w śmierci, tak samo jak we śnie jest każdy, dopóki się nie obudzi. Wszelako chociaż o pogrążonym we śnie mówimy, że są śpiący, nie możemy w taki sposób o tych, co już umarli, mówić, że są umierający, bo już nie umierają, o ile mówimy o śmierci ciała, a o takiej właśnie mówimy, gdyż są od ciała już odłączeni. O to właśnie chodzi, że jak powiedziałem, niepodobna tego wytłumaczyć słowami żadnymi. Jakim sposobem bądź o umierających mówimy, że żyją, bądź o umarłych już po ich śmierci mówimy, że są w śmierci. Jakoż bo już po śmierci, jeśli jeszcze w śmierci. Zwłaszcza, że nie możemy ich nazywać umierającymi w taki sposób, jak we śnie pogrążonych nazywamy śpiącymi, jako w gnuśnieniu zostających gnuśniejącymi, w cierpieniu cierpiącymi, w życiu zostających żyjącymi. Tymczasem tutaj o umarłych, zanim powstaną, mówi się, że są w śmierci, a jednakże umierającymi nazwać ich nie można. Uważam z tego powodu, że zupełnie właściwie i akurat tak się złożyło, jeśli nie z rozmysłu ludzi, to kto wie, czy nie z woli Bożej, że tego czasownika umierać w języku łacińskim nie zdołali nawet gramatycy odmieniać wedle tego prawidła, jak inne takie czasowniki odmieniamy, bo na przykład oritur jest w czasie przeszłym ortus est, tak samo inne podobne tworzące czas przeszły z imiesłowu. Natomiast jeśli do moritur możemy powiedzieć czas przeszły, mówimy mortus est. Podawając Podwajając literę U. Tak więc wymawiamy mortus, jak, fatus, głupi, ardus, strome, conspicus, widoczny i inne podobne, które nie są w czasie przeszłym, gdyż są to imiona i podług czasów się nie odmieniają. Tamto zaś imię, mortus, iżby się to podług czasów odmieniało, co się odmieniać tak nie może, zarówno z imiesłowem czasu przeszłego. Zupełnie się to więc stosownie złożyło, że jak sama rzecz przez ten wyraz oznaczona nie może się odmienić w działaniu swym, tak i słowo ją oznaczające nie może się w mowie odmieniać co do czasu. Stać się to wszakże może przy pomocy łaski Zbawiciela naszego, że choć drugą śmierć odmienić, czyli uchylić od siebie zdołamy. Cięższa jest bowiem tamta i spośród wszystkiego złego najgorsza. Nie na oddzieleniu duszy od ciała zależy ona, lecz na wiecznym karaniu połączonych ze sobą i ciała, i duszy. Tam dopiero wbrew temu, jak się ma z pierwszą śmiercią, nie będzie ludzi przed śmiercią i po śmierci, lecz będą wszyscy zawsze w śmierci, a więc nigdy żyjący i nigdy umarli, lecz bez końca umierający. Nigdy bowiem nie będzie człowiekowi gorzej w śmierci, jako tam, gdzie będzie sama śmierć bez śmierci.